Kurna, 50B się świeci. Kocie! Dwa strzały oddał. Poleciało w 50B. Full! Aaaa, Siwenia! <laughs> A, się poskładał. Więc tutaj arta sypnie, są trzy, więc mają w co strzelać. Dzień dobry.
Ja pierdolę. Już.
Tutaj Daniel, jesteś?
No, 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 no.
Tutaj padło pytanie jak z jakiegoś portalu randkowego. Omen, jak poznałeś Bet? <laughs> Jak się poznaliśmy, Danielu? Pamiętasz tę chwilę?
Pamiętam.
Ja też.
<laughs>
Odezwałeś się do mnie w sprawie misji.
No, na art, z lajtami?
No. Tak, no ty na lajcie, a ja po prostu pamiętałeś o tym, że ja na artach coś tam umiem grać, więc...
Ja ciebie oglądałem. <clears throat>
No teraz już przestałeś, nie? Uważasz, że jak jesteś moim dobrym ziomem, to już nie musisz mnie oglądać, nie?
Nie, oglądam.
<laughs> A dupa nie ogląda.
Tylko wybrane te.
O! No bo jeszcze jest 100, jest 100, jest 100, jest 100. Dobra. Strzeli będzie, zacznie się wycofywać. Dobra, poleciało. Jest. Bombardier. Szkoda, że misję miał na bombardiera, nie?